To, co my robimy, właśnie najpierw ta diagnoza, ten proces takiego upewnienia się, że ten człowiek nie zbłądzi.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Radosław Szutowicz, prezes Warmińsko-Mazurskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, zacznę od takiego zjawiska, myślę, chyba to nie jest przesadzone stwierdzenie, i, i mody w najlepszym rozumieniu tego słowa na przebranżawianie się. Dzisiaj do was coraz częściej pytają, pukają i przychodzą ludzie, którzy mówią: panie Radku, chcę zmienić swoje życie, od dzisiaj zostaję stolarzem. Są takie sytuacje? Mamy taki no, fenomen, zjawisko?
To jest życie. Proszę zauważyć, że to nie jest tylko dzisiaj, to jest od zawsze. Zwłaszcza myśmy w latach dziewięćdziesiątych, przecież to jest początek naszego zakładu, czyli ta transformacja ustrojowa, gdzie myśmy dziewięćdziesiąt procent to było właśnie kwestia przebranżowienia z tych perelowskich, niewydolnych, przestarzałych zawodów w stronę nowoczesnej gospodarki i się nic nie zmieniło, a jeśli już, to przyspieszyło, bo proszę zobaczyć, że zawody, które teraz są, nie wiem, menedżer Facebooka czy jakichś social mediów, to ich nawet nie było w czasach szkolnych, więc siłą rzeczy ktoś, kto chce uprawiać taki zawód, musi się go dopiero uczyć teraz po szkole. A dodatkowo mamy ten świat, który tak szybko się zmienia i ludzie nie boją się życia i nie boją się porzucić kariery gdzieś w banku jakiegoś menedżera, sprzedawcy, kierownika, prezesa i pójść za swoim marzeniem chłopięcym, gdzie chcieli. Bo ja na przykład chciałem być operatorem dźwigu, to jest jeszcze przede mną. Na razie mi się to nie udało, ale kto wie.
Dobrze płatna praca, zdaje się.
No właśnie i wydaje mi się ciekawa, gdzieś tam na górze i tak dalej. Także kto wie, ale i, i są rzeczywiście realne przykłady, gdzie ludzie z takich korporacyjnych stanowisk przychodzą i to nie jest tak, że oni nie radzą sobie w tych stanowiskach. Oni gdzieś tam rozumieją, że jakby pieniądze to nie wszystko, te krawaty, garnitury to nie wszystko, że jest też frajda w tworzeniu na przykład krzesła własnoręcznie zbudowanego. Jak jeszcze chce ktoś to kupić, to, to, to warto za tym marzeniem iść i właśnie jakby skorzystać jakby z tego głębszego pokładu życia, który mają, bo mama ich uczyła być prawnikiem, poszli na tą szkołę i są tym prawnikiem, mają sukcesy, ale gdzieś w nich ten, ta, ta zamiłowanie do stolarki, czy właśnie bycia operatorem dźwigu gdzieś tam funkcjonuje i oni teraz rzeczywiście odważają się na taką mikrorewolucję życiową, żeby, żeby ją wykonać i przychodzą do nas, my umiemy sobie z nimi poradzić w tym sensie, że pokierować dalej, dać im profesjonalny, teoretyczno-praktyczny jakby mm, takie uporządkowanie tego, tego procesu, bo zazwyczaj e, ci ludzie to już jakieś próby mają. To nie jest tak, że ktoś jest tam kierownikiem w banku i chce robić krzesło od jutra, tylko on już sobie gdzieś na działce próbował, chałupniczo, gdzieś pierwsze próby i tak dalej i on za tym idzie, za tym idzie, przychodzi do nas i tak to prawda, już krótko mówiąc, tak było i tak jest.
Chałupniczo poniekąd.
I mnie to cieszy, bo to znaczy, że życie jest jakby zawsze większe niż te nasze sformatowane gdzieś tam zawody. To nie wiem, może sto lat temu tak było, że ktoś, kto był szewcem, to, to jest szewcem do śmierci, jego syn tak samo. Natomiast teraz jest tak kolorowy ten świat i takie są możliwości, że E, tylko korzystać. I ludzie to robią, my im pomagamy, bierzemy w tym udział. Fantastyczna sprawa, cała ta edukacja.
To powiedzmy, panie prezesie, i trzymajmy się tej postaci, powiedzmy właśnie prezesa banku, który przychodzi do was, puka do, do, do drzwi zakładu, do centrum i pytanie właśnie, co, co się dzieje z takim człowiekiem dalej? Gdzie wy go kierujecie w pierwszej kolejności?
Czasami zdarza się, ale to rzadko, jakby człowiek tak zdeterminowany, że właściwie nie ma z nim jakby co dalej robić, tylko konkretnie prosto na szkolenie, na kurs dobieramy, bo są różne formy, no to profesjonaliści edukacyjni o tym wiedzą, są krótkie kursy, są tak zwane K K Z-y, kwalifikacyjne kursy zawodowe, które trwają po kilkaset godzin, dziewięćset godzin. Są też szkoły przecież branżowe kilkuletnie, więc jakby trzeba dobrać formę, ale jak gościu wie, że on chce i jakby jest zdeterminowany na tego stolarza, to od razu idzie na kurs, ale bardzo często to jest człowiek taki, nie wiem, niepewny, trochę taki, nie to, że nieśmiały, bo on już wie, że coś by chciał, ale tak nie jest do końca przekonany i wtedy mm, zazwyczaj go kontaktujemy, czy jak to powiedzieć, mm, parujemy z doradcą zawodowym. To jest taki trochę nieznany, może też niedoceniany zawód takiego psychologa, diagnosty, przewodnika.
Przewodnika trochę.
To jest właśnie bardzo, bardzo trudne takie do, do zdefiniowania, ale zarazem bardzo potrzebne, bo nieraz się okazuje, że jednak ten kierownik banku po prostu ma gorszy dzień, czy gorszy miesiąc, gorszy kwartał, ale on na tego stolarza by się nie nadawał i właśnie zadaniem, wyzwaniem dla takiego doradcy zawodowego, czy tego procesu poradnictwa zawodowego jest upewnić się, że ten człowiek jakby wchodzi na tą właściwą ścieżkę, tą dodatnią, to, to właśnie, że to mu się doda do życia, a nie, że w, w jakiś boczny taki ślepy zaułek trafi. Także to, to, co my robimy i chyba jesteśmy tutaj wyjątkowi, niestety, chociaż dla nas to jest jakby absolutna podstawa, to właśnie najpierw ta diagnoza, ten proces takiego upewnienia się, że ten człowiek nie zbłądzi, tak? No właśnie świetnie pan to nazwał, bycie tym przewodnikiem, nie? Tym takim pilotem może yy, rajdowym, tak? Kierowca jedzie, ale pilot, no chyba wszyscy wiemy, że ma tą ważną bardzo rolę, nie? I w tym, w tym aucie rajdowym. Także tak, doradztwo zawodowe, no i odpowiedni rodzaj edukacji, bo dłuższe formy są no, głębsze i bardziej takie więcej dają, ale też no, są dłuższe, czyli są bardziej męczące, nie każdy tego potrzebuje, więc to też trzeba dobrać odpowiednio kurs, nie? To...
To zatrzymajmy się na moment przy tym właśnie wątku edukacji, kształcenia. Ten taki, ktoś powie, stary, utarty poniekąd taka ścieżka, czyli podstawówka, kiedyś gimnazjum, później liceum ogólnokształcące i studia, no i ta magisterka. To jest taki trochę szlak, który dzisiaj nam się mocno zmienił. Dzisiaj częściej chociażby zamiast ogólnokształcącego liceum młodzi ludzie wybierają właśnie już szkołę branżową, potem jakiś kurs, który pozwala im te umiejętności trochę podszlifować, doprecyzować, a studia są takim trochę dodatkiem, być może do tego, kiedy już pracę zawodową podejmuje i właśnie uzupełnia jeszcze kwalifikacje?
O tak, i znowu to jest życie, czyli roz, jakby jego koloryt yy, rozmaitości, no bo ra, raczej byśmy woleli być operowani przez chirurga po studiach, <laughs> a nie po kursie weekendowym. Z drugiej strony, czy stolarz musi iść na kurs pięcioletni?
Jakby nie ma takiej potrzeby, więc to, co pan mówi, jest potrzebna ta ścieżka formalna, ta podstawówka, gimnazjum, czy nie, tam liceum, czy coś, ale też i, i to jest fajne, bo to się bardzo rozwinęło w ostatnich latach, czyli właśnie ten wachlarz krótkich, długich, średnich form, szkoły branżowe, fantastyczny wynalazek po tych y, cieszących się złą sławą zawodówkach z, gdzieś tam z naszej młodości, stereotypowych właśnie, to, to teraz szkoła branżowa to jest zupełnie coś innego niż tamta zawodówka, gdzie się szło, jak już się nie, nie, nie miało gdzie iść, czy uciekało przed wojskiem.
Stereotypowych mocno.
To, to teraz szkoły branżowe to są no, takie małe uniwersytety, pracownie, które są w szkołach branżowych czy w technikach, choćby u nas, ale, ale też i w publicznych szkołach, no to jest, to nie, nie, nierzadko zakłady na przykład kosmetyczne nie mają takich pracowni czy fryzjerskie, jakie są w szkołach branżowych, więc ta młodzież, która tam idzie, to naprawdę ma szansę, jeśli, jeśli się zaangażują, wyjść z fachem w ręku i, i w głowie, bo to jest też bardzo ważne, żeby mieć tą świadomość tych kompetencji. Więc, więc te formy podstawowe, ta ścieżka formalna jest potrzebna, natomiast ona nie jest jedyna i ona no chyba coraz bardziej służy po prostu za bazę, za podstawę, za ten fundament domu, którego się nie widzi, on gdzieś tam musi być, natomiast cały ten gmach to są właśnie te, te kursy i ta praktyka. Przecież my się bardzo dużo wszyscy uczymy w życiu codziennym, nie? To, to nie, nie, nie zawsze trzeba iść na kurs, ale kurs bardzo dużo daje, bo porządkuje, przyspiesza. Ile trzeba było się uczyć bycia mechanikiem samochodowym przy ojcu w warsztacie, a ile jakby w tym cyklu szkolnym, nie? To jakby zupełnie inaczej wygląda ta nauka taka profesjonalna, a inaczej to takie samodzielne, więc ja bym tu raczej nie, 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 nie lobował na rzecz jakiejś jednej konkretnej formy, raczej mieć świadomość, że jest cały wachlarz do wyboru i narzędzi, prawda, lekarza na studia, tak, i szukać pod siebie, pod to, co, co kogoś cieszy i nie ustawać jakby w tym yy, pogoni za marzeniami.
Szukać, po prostu szukać. Drzwi stoją otworem, drodzy Państwo. Zegar, który odmierza niestety czas trwania naszej audycji, yy, powoli zaczyna wibrować i dawać mi znak, że powinniśmy zmierzać do końca.
Świetnie. Aha.
E, Dlatego zapraszamy do kontaktu z Zakładem Doskonalenia Zawodowego w Olsztynie. Strona internetowa, media społecznościowe. E, Znajdziecie Państwo to miejsce na pewno bardzo szybko. Nasza audycja z kolei do znalezienia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Radosław Szutowicz, prezes Warmińsko-Mazurskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Olsztynie. Piękne dzięki za tę rozmowę.
Dziękuję. Uczcie się. <laughs> Zapraszam.